Przedstawiamy Państwu profesjonalny zagłuszacz cyfrowy W F sześć stosowany przez jednostki specjalne na całym świecie. Oferowane urządzenie posiada dużą całkowitą moc wyjściową równą pięć watów i skutecznie blokuje pasma takie jak G S M dziewięćset, G S M tysiąc osiemset, trzy G, WiFi czy L T E, uniemożliwiając tym samym monitorowanie nas za pomocą najpopularniejszych urządzeń szpiegowskich. Zagłuszacz posiada liczne otwory wentylacyjne oraz wbudowany system chłodzenia powietrzem, jak i nylonową osłonę na anteny. Aby uruchomić urządzenie, wystarczy włączyć jeden przycisk znajdujący się w bocznej części urządzenia, a następnie wybrać jeden z sześciu przycisków znajdujący się na przednim panelu. O prawidłowym działaniu informować nas będą diody L E D znajdujące się na przednim panelu zagłuszarki. Do całości zestawu dołączona jest ładowarka sieciowa oraz samochodowa, jak i nylonowa kabura chroniąca urządzenie przed zmiennymi warunkami atmosferycznymi.